Cześć. Dziś popracujemy nad opadającą powieką. Pokażę Wam kilka świetnych ćwiczeń, które możecie stosować w dowolnej konfiguracji. Najważniejsze, żebyście pilnowały systematyczności. Zaczniemy od najprostszego ćwiczenia, które możecie wykonywać wszędzie spacerując, jadąc samochodem, oglądając telewizję, czytając książkę, ponieważ nie wymaga ćwiczenie to nie wymaga użycia rąk. Polega ono na podnoszeniu górnej powieki w taki sposób, aby pokazało Wam się nad źrenicami kawałek białka. Ćwiczenie wykonujemy 2 dwa razy 10 dwa powtórzeń takich pulsacyjnych. Raz, dwa, trzy. Jeżeli w trakcie ćwiczenia podnosi Wam się czoło, marszczy Wam się czoło. Eee, przyłóżcie dłonie do czoła, delikatnie naciągnijcie i zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, pamiętajcie głęboko, wdechy i wydechy. Druga dziesiątka. Jeden, dwa. 3, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Warto y, pierwsze kilka razy wykonać ćwiczenie przed lustrem, aby upewnić się, że nie robimy czegoś takiego. Powieka może nam opadać na dwa sposoby. Albo y, część zewnętrzna powieki, albo część wewnętrzna. Jeżeli mamy problem z upadaniem um, zewnętrznej części powieki, um, przykładamy palce do brwi po zewnętrznej stronie, delikatnie unosimy i rozsuwamy na zewnątrz i powtarzamy ćwiczenie z unoszeniem powieki um, górnej 10 razy. Lecimy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Dobrze, jeżeli natomiast mamy problem z, z częścią wewnętrzną powieki, przykładamy palce do brwi po wewnętrznej stronie. Unosimy, rozsuwamy i lecimy 10 razy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Przypominam, wdechy, wydechy, wdechy, wydechy. Dobra, drugie ćwiczenie. Przykładamy palce do powiek i przymykamy oczy i próbujemy unieść powieki 10 razy z tym takim naszym a, małym obciążeniem. Jeden, dwa, trzy. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. się troszkę oczami, powiekami. Mhm. Dobrze, jedziemy drugą a, dziesiątkę. Jeżeli czujemy, że pracuje nam podczas a, tego ćwiczenia czoło, przyłóżmy a, palce delikatnie do czoła, tak aby unieruchomić skórę. I lecimy w drugą dziesiątkę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pomrugajcie troszeczkę. Ok. Do trzeciego, ostatniego ćwiczenia będziemy potrzebować coś, co natłuści nam nadgarstki ponieważ będziemy wykonywać ruch posuwisty od, pod linią brwi od wewnątrz do zewnątrz. Dlatego, aby nie szarpać zbytnio skóry, nauczcie na nadgarstki coś, może to być krem, może to być olejek. Teraz próbowałam użyć wazeliny, ale było za tłusto i skóra uciekała mi spod nadgarstków, więc nie polecam. No dobrze. Na czym polega ćwiczenie. Przykładamy nadgarstki tu, tuż pod wewnętrzną y, stroną brwi i będziemy przez, y, unosić brew do góry i przesuwać na zewnątrz, ale w taki sposób, żeby podczas tego ruchu cisnąć y, powiekę górną w dół, bardzo silnie mrużyć oczy. Zróbmy dziesięć razy. Lecimy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 10. Jest to doskonałe ćwiczenie po którym od razu zauważycie, że wasze oko jest bardziej otwarte. Jeżeli brakuje wam natuśczenia uzupełnijcie. Druga dziesiątka. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, świetnie. Trzy proste ćwiczenia. Wykonujcie je proszę codziennie, w dowolnej konfiguracji. Wystarczy jedno, możecie trzy. Najważniejsza jest systematyczność. I tradycyjnie, jeżeli polub, spodobał Ci się filmik, polub go. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej fajnych ćwiczeń, które odmłodzą Twoją twarz, zasubskrybuj kanał. I co? My jesteśmy w kontakcie. Do zobaczenia. Pa!